Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy i zapraszam do oglądania czytań na grudzień. Jeszcze zanim przejdziemy do czytań, to oczywiście mam kilka słów do powiedzenia. Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy wzięli udział w losowaniu i wygrali różne nagrody. Dostałam bardzo fajne podziękowania. Szczególnie chciałam też podziękować Beacie, która napisała do mnie bardzo ładnie, że dziękuję, bo wczoraj dostała talię i na żywo jest jeszcze ona piękniejsza niż na filmach. Obejrzała karty i chociaż nie jest specem od tarota, niewiele wie i niewiele widziała, to wydaje jej się, że to jest najpiękniejsza wieża spośród tych, które widziała, czyli karta wieży, tak? I w ogóle podoba jej się ten cały spokój, który jest w każdej karcie. Także bardzo dziękuję Beacie za miły, fajny e-mail, w którym dziękuję. I wszystkim innym, którzy również podziękowali za czytania tarota i książkę. Wracając do książki, chciałam jeszcze Wam pokazać tą właśnie książkę, która jest przetłumaczona przeze mnie. Jest do kupienia na stronie mojej internetowej w w w kropka plan duszy kropka p l w sklepie. Tą książkę bardzo polecam, ponieważ możecie sobie poczytać o tym, jak zrobić odczyt planu duszy. Możecie też zgłosić się na kurs, jeśli chcecie poznać ten system lepiej i zostać osobami, które robią też odczyty dla innych, tak? Także bardzo zapraszam. Tam u mnie również na stronie internetowej znajdziecie różne terapie, różne formy pomocy, czy czytania tarota, czy sesje indywidualne planu duszy. Są też takie sesje dla osób, które chcą rozpocząć swoją działalność gospodarczą i nadać swojemu biznesowi jakąś nazwę. Jeśli chcecie zmienić imię i nazwisko, jeśli chcecie wprowadzić zmiany w swoim życiu, to zapraszam. Może chcecie kupić dla kogoś prezent na święta, to to jest jak najbardziej dobry czas na to, żeby właśnie wejść tam na tą stronę, poczytać, zobaczyć, co można tutaj uzyskać u mnie i jak można komuś zrobić przyjemność, czy przyczynić się do rozwoju, czy do zmiany życia. Oczywiście wszystkie czytania tarota będę starała się zrobić w miarę szybko, natomiast jeśli będzie więcej osób, no to wiadomo, będzie trochę, będzie taki moment oczekiwania. Chciałam tutaj podziękować wszystkim tym, którzy piszą, zgłaszają się na sesję i dziękuję Wam też za komentarze, za subskrypcję i za wsparcie. Wszystko mnie zawsze bardzo cieszy. Jeśli jesteście pozytywnie zakręceni, to tym bardziej No i bardzo dziękuję i właściwie tyle, żeby nie przedłużać. Kolejne kursy jeszcze tylko powiem dla tych, którzy liczą na to, że kursy będą się odbywać, kursy odczytu planu duszy. Będą. Jeszcze nie mam dokładnych dat, ale planuję na właściwie luty, może marzec, taki kurs online i później być może w kwietniu będzie następny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie i może stacjonarny w Warszawie. Jeszcze nie do końca to przemyślałam. Także zapraszam Was, obserwujcie kanał i do, do usłyszenia w czytaniach dla każdego znaku po kolei. Witam wszystkie panny w czytaniu na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, co tu u Was słychać, jaka główna energia nam się objawi. No i żebyście byli przygotowani, uważni yy, i żebyście mogli zareagować, jeśli coś będzie się działo, to chodzi o to, żeby być uprzedzonym, ostrzeżonym albo przygotowanym, tak? Yy, no i żeby tutaj podążać za jakąś poradą w sytuacjach, które czasami nas spotykają. Zobaczmy, co tutaj dla Was jest takiego ważnego. Cesarzowa. Uu, to też trochę wasz żywioł jest, chociaż cesarzowa, no, cesarzowa jest połączona z Wenus, ale też to jest karta ziemska bardzo. Tak, tak jak Wy. Mamy tutaj ścieżkę z Bina do Chokma, czyli jest to tutaj dużo mądrości i zrozumienia życia, tego, na czym ono polega. Tu jest też dużo obfitości. Cesarzowa to jest natura, to jest połączenie z Matką Ziemią, to, to, jest, to może być mama, relacja z mamą i obfitość, która jest dookoła. To też jest osoba, która przewodzi, bo to jest lider, tak? Tak jak cesarz. Cesarzowa też ma berło, też ma, ma insygnia cesarskie. I ona tutaj może wskazać tym właśnie swoim, nie wiem, czy to buława, czy to właśnie jak to się nazywa, w każdym razie może tutaj wskazać tym, co ma i powiedzieć, a na przykład będziemy teraz tak i tak działać, bo ja sobie tego życzę. Więc to może być, to może być wasza energia i to wy możecie zarządzić, być może w grudniu, albo może to być ktoś, kto jest obok was, partner, partnerka, może właśnie mama.
Zobaczymy, jak to dalej się objawi. W każdym razie no, trzeba pamiętać, że jest to ktoś, kto rządzi. Oprócz tego, że pokazana jest bardzo często jako kobieta ciężarna, tak? Ale my będziemy tutaj raczej patrzeć na ogólną sytuację, kiedy i co nam się jeszcze obok tutaj pokaże. Dla Was przygotowałam karty Jonasy Jaus z Hiszpanii. Zobaczymy, jak z tą talią tutaj będziemy odkrywać istotne rzeczy na grudzień. Talia jest niesamowicie zielona. Zobaczymy, co ona nam powie. Ok. Aż tutaj się nam przekrzywiło miesięczne, e, miesięczna karta. No dobrze. Otworzymy talię i zobaczymy, w czym rzecz. Teraz przeszłość. Co to tutaj mamy? Rycerza mamy. Jest to rycerz kielichów. To jest tak, jakby to miała być jakaś oferta tutaj, która już albo przyszła, albo jest tu jakaś um, osoba, z którą się spotykacie. Tu jest dużo romantyczności, wiary w miłość, ofiary, ofiarowanie miłości, tak? Ten rycerz to jest ktoś, kto kochać chce i być kochanym też chce. Rycerz, który jest najbardziej romantyczny z tych wszystkich rycerzy. Potrafi zorganizować kolację przy świecach. Ktoś, kto chciałby może wejść w romans jakiś, bo to jest energia, która jest na drzewie życia w Tiferet, tam gdzie wszystkie szóstki. Natomiast to też jest podjęcie działania, więc tutaj może chodzić o to, że jeśli czujecie jakieś zauroczenie, to może warto zadziałać, tak, żeby dopomóc szczęściu. Tak też można zrobić. Zobaczymy, co tutaj dalej. Nie mamy konkretnego tutaj pytania, tylko czytanie na temat, co jest istotne dla osób spod znaku Panny w grudniu. Więc no, bardzo różnie można na to odpowiedzieć. No to dalej patrzymy. Teraźniejszość, przyszłość, wy, porada, wyzwanie i wynik.
O, tutaj mamy też cesarzową, tak? W, w otoczeniu, więc to jest trochę tak, że mamy tą cesarzową tak czy inaczej. I to może być tak, wasza energia albo energia właśnie kogoś obok. Czyli generalnie tak czy inaczej jest tu jakieś zakochanie, jest tu jakieś um, zauroczenie życiem, naturą, płodność, obfitość i moc, która bije tutaj z tej cesarzowej. I ona wie, czego ona chce, ona wie, jak zarządzić, żeby rozkwitało, żeby było na to, żeby wyszło na jej. O, <laughs> tak też. No zobaczmy, co w teraźniejszości. Tu mamy taką księżniczkę. Jest to księżniczka monet, która zastanawia się właściwie, poszukiw- zastanawia się nad tym, czy poszukiwać e, właśnie sensu życia, czy poszukiwać nowych możliwości, e, czy może właśnie um, odpowiedzieć na wołanie. E, to jest, to jest tak, że mm, ktoś może idzie z ofertą, e, ktoś chce coś dać i tu się coś może wymanifestować, ponieważ to, mm, to jest inaczej paź monet, tak? Czyli księżniczka monet, paź monet. Na drzewie życia to jest Tifaret, nie Tifaret, na drzewie życia to jest Malkut, przepraszam. I to jest manifestacja na planie fizycznym, tak? To tak jakby miało dojść tutaj może do jakiegoś spotkania, do jakiegoś połączenia dwóch osób, które chcą jakby, czy pragną ze sobą być, czy się nagle spotkały, czy się nagle zobaczyły. I to może być takie bardzo nowe, świeże, jeszcze nie do końca odkryte, ale coś tutaj się kroi, mam wrażenie. Jakieś spotkanie. Może to też być spotkanie z kimś, kto będzie nas fascynował w jakiś sposób, albo to będzie chęć nauczenia się też czegoś. Natomiast w przyszłości pokazały nam się trzy miecze. No i tutaj wygląda na to, że może być to spotkanie, którym się można rozczarować, tak? Tutaj może coś się takiego zdarzyć, że możecie się rozczarować, ale jednocześnie albo, bo to tak też nie jest, albo też można tutaj będzie zrozumieć coś, nauczyć się czegoś, e, odkryć prawdę o, o sobie, czy o tym, e, co mnie boli. Albo właśnie przychodzi taki moment, że wreszcie tutaj się coś uwolni, tak? Tutaj e, jakby Te miecze pokazują, że wejdzie tutaj jeden miecz, który może rozwikłać problem braku podjęcia decyzji, który był wcześniej. Bo czasem jest tak, że wisimy, bo karta poprzedzająca trzy miecze, to jest karta dwóch mieczy. Kiedy mamy skrzyżowane miecze i właściwie nie wiadomo, co zrobić. I, i nie ma, jest impas i koniec, i nie wiadomo, i nie, nie, nie jesteśmy w stanie wybrać. Natomiast tutaj jawi się ten grudzień jako taki czas, w którym będziecie bardzo w jakiś sposób przyspieszony wzrastać, ponieważ i tutaj mamy ścieżkę cesarzowej, która dwa razy się powtarza w czytaniu, pomiędzy zrozumieniem a mądrością, czyli trójką i dwójką. No i tutaj mamy trójkę i coś się tu objawia, manifestuje, jakieś zrozumienie, jakiś wzrost komunikacji też, czy mówienie też o tym, co mnie boli i odkrycie kart, tak jakbyście chcieli coś tutaj oczyścić. No i tutaj pokazują nam się kochankowie. I ko- karta kochanków e, mówi o, tak jak mówimy, kochankowie to jest para, tak? Która się kocha, która się wybiera. Wybieram ciebie, ty wybierasz mnie. Jesteśmy razem i coś nas łączy, bardzo mocno coś nas łączy. I no nie wiem, ale tak wychodzi, że tutaj ten rycerz bardzo mocno chce się połączyć z tą panną spod znaku panny albo spod znaku byka, czy, czy koziorożca. No i tutaj znak wodny z, ze znakiem ziemskim. Tutaj oczywiście ci, co spod znaków raka, skorpiona i ryb mogą się poznać. Bardzo współgrające ze sobą mocno żywioły, czyli woda zasila ziemię, tak? Tutaj może rozkwitać, jest cesarzowa, bardzo specyficzne czytanie, tak jakbyśmy mieli, tak jak miałabym tutaj powiedzieć komuś, że spotka swojego ukochanego, podejmie decyzję i będziemy żyli długo i szczęśliwie. Oni będą żyli długo i <laughs> szczęśliwie, tak? Natomiast dla tych wszystkich, którzy nie spotkają tej swojej szczególnej jednej, jedynego, bo już ich mają, to wygląda na to, że tutaj podejmą jakieś decyzje. Może tutaj chodzić też o dzieci, dlatego że jest właśnie księżniczka, że tutaj będzie trzeba podjąć jakieś działania, bo może dziecko się zakocha, w zależności w jakim wieku są dzieci, tak?
No i tutaj to też może dotyczyć rodziców, którzy żegnają dzieci, które odchodzą z domu, na przykład idą na swoje też. To też jest tutaj zrozumienie cyklu życia. Tu są jakieś naprawdę doniosłe decyzje do podjęcia, ale bardzo mocno jest tutaj wskazanie na to, żeby do wszystkiego podchodzić z miłością, żeby też zobaczyć, że jesteśmy tu po to, żeby sobie pomagać, tak? Ta cesarzowa to jest też opiekunka, bo ona też chroni. Jest liderem, chroni też jednocześnie. Każda matka karmi, ale jednocześnie broni swoje dziecko. Ja nie wiem, czy ktoś chciałby się spotkać właśnie z matką, która broni swoje dzieci, bo takie matki mają bardzo często ogromną moc i siłę, która się w nich wzbudza. No i tutaj nam w poradzie wychodzi karta, karta sprawiedliwości. Tutaj coś mówi o tym, że twoje akcje, czyli to, co robisz w życiu, ma swoje konsekwencje i że warto zwracać uwagę przed podjęciem decyzji, czy te decyzje są w zgodzie z moim sercem i z moim umysłem, czy ja jestem w ogóle, czuję się w zgodzie z tym wszystkim. No, tutaj sprawiedliwość. To jest też karta karmiczna, ale tutaj jakby chciałabym powiedzieć, że to raczej będzie jakaś taka dobra sytuacja, sytuacja wejścia w równowagę wreszcie, czy też rozwiązanie jakiegoś problemu, który może być może był wcześniej. Mamy bardzo dużo powietrza tutaj, ta cała góra, tu mamy miecze, to jest powietrze, komunikacja, rozmowy, bliź-, karta bliźniąt, kochankowie i karta wagi, tak? Więc wszystko to jest powietrze i to jest nasycone tak, taką komunikacją, mówieniem. To mogą być rozmowy, decyzje, obnażenie jakiejś prawdy i wejście w równowagę, przynajmniej chęć wejścia w równowagę. I podjęcie decyzji, kiedy jesteśmy w równowadze, jest dużo łatwiejsze. Chodzi też o to, żeby być spokojnym czy spokojną, żeby uciszyć umysł. Natomiast karta, która jest w wyzwaniu dla Was, to jest karta ośmiu mieczy. Znowu miecze, znowu powietrze i mówi tutaj ona o tym, że jest tutaj zamknięcie na świat trochę, żebyście uważali i y, Żebyście wyszli z jakiegoś zaklę- zaklętego kręgu myśli, które gdzieś e, wcześniej mm, wydawało się, że taki jest, jak myślicie, ale to jest także ograniczenie tutaj pewnego rodzaju jest, które wprowadza umysł. Tutaj ktoś nie widzi wyjścia z sytuacji, a tych, tych wyjść jest mnóstwo, ale gdzieś jest ukierunkowanie, żebyście, broń Boże, się nie zapętlili właśnie przy podejmowaniu tej decyzji, bo tutaj też może być niedojrzałość w postaci tej e, księżniczki, tak? E, więc tutaj jeśli dochodzi do podejmowania jakiejś ważnej decyzji, to chodzi o to, żeby unikać takiego zapętlenia w umyśle, żeby nie zamknąć się tylko na jakiejś jednej opcji, albo nie myśleć, że jestem w pułapce, tak? Że muszę podjąć jakieś decyzje. Może wcale nie trzeba. Może właśnie trzeba przyjrzeć się temu, co się dzieje, dlatego że tutaj mamy monety, a monety mówią o takim spokoju, tak? O spokojnym podejściu, o takiej manifestacji też, więc nie śpieszyć się, tak? Nie ma tutaj karty żadnego, karty żadnego pośpiechu. Raczej jest tutaj taki spokój. No i mm, ostatnia karta to jest cesarz. Karta cesarza, no to może być towarzysz cesarzowej, tak? Ktoś, kto też z nią siedzi na tronie i włada. To może być ktoś, kto ma moc i siłę. Karta barana, taka, taka karta, która mówi o tym, że tutaj jest autorytet. Więc dla niektórych z Was to może być udanie się właśnie po poradę do kogoś, kto ma autorytet. To może być też tata, to może być jakiś mężczyzna ważny w życiu, doradca, z którym warto porozmawiać wcześniej, tak? Z którym warto przedyskutować różne sprawy. Nie ma tutaj w tym czytaniu buław jako buław, tylko jest ta karta barana na końcu i mam wrażenie, że tu trochę pasji brakuje. Jest za dużo myślenia, za dużo rozdzielania włosa na czworo, takie cały czas na dwoje babka wróżyła, pójdę w tą albo i nie pójdę. I tutaj dlatego macie wchodzić w równowagę i pod, podjąć decyzję z perspektywy właśnie raczej uziemnienia, niż z perspektywy zamkniętego umysłu, który nie widzi wyjścia z sytuacji. Um, to też może być trochę tak, że jeśli wcześniej byliście zranieni e, jakoś w związkach, e, przynajmniej ci, którzy poszukują nowego partnera, czy w ogóle partnera. Jeśli wcześniej było gorzej i źle, to później mogą mieć problem, żeby pójść w nowy związek czy w nową relację, bo wydaje się, że będzie tak samo. Ale każda osoba jest inna i my też się zmieniamy. Jeśli pracujemy nad sobą, nawet jeśli nie pracujemy, to coś się jednak zawsze w nas zmienia. I te doświadczenia przynoszą nam jakby inną perspektywę. To jeśli uczymy się na błędach, to jeszcze lepiej. Natomiast widzę też tutaj, zaczęliśmy od męskiej takiej energii, rycerza, i skończyliśmy na cesarzu, tak? To też jest tak, taki przeskok z jakiegoś braku doświadczenia do takiego spojrzenia z, z piedestału, tak? Spojrzenia na, jakby na całą sytuację z perspektywy, z jakiejś wysokości. Co prawda cesarz to jest czwórka, więc czwórki potrafią być też mocno konserwatywne. I może tutaj też chodzić o to, żeby pod, podchodzić do swoich decyzji nie tak bardzo konserwatywnie, żebyście może trochę wyluzowali, żebyście może chcieli tutaj coś oczyścić, coś przepracować, zobaczyć inne perspektywy, inne horyzonty. I ta trójka tutaj mieczy, mam wrażenie, że to jest takie trochę błogosławieństwo, bo ona pokazuje, że um, można tutaj coś przepracować, można tutaj coś rozwiązać, co wcześniej było jakby niemożliwe. Jeszcze jedna karta dla Was, bo mam taką potrzebę, żeby tutaj dowiedzieć się jeszcze, co dodatkowo chcę tutaj Tarot wyjaśnić. I jak ta cała sytuacja może tutaj jeszcze się jakby zakończyć, rozwiązać. No właśnie. Może tutaj dojść do oświecenia, do wejścia w jedność, do jasności umysłu, do tego, że wiem, co chcę zrobić, wiem, co chcę uczynić i to zrobię. I to spowoduje, że tutaj się nagle pojawi y, ogromna perspektywa, potencjał, jasność umysłu i ten jeden miecz y, rozwiąże właściwie wszystkie wątpliwości, jeśli jakiekolwiek wątpliwości się w ogóle pojawią, tak? Tutaj potrzeba jest, tu jest tak jakby pokazany jakiś proces. Z jednej strony to może być mm, piękny, udany związek, który z niedojrzałości takiej wejdzie w, po podjęciu decyzji wejdzie w fazę e, takiej dojrzałości, tak?
Ale i to może być bardzo spotkanie takie karmiczne, czyli takie, które było gdzieś zaplanowane, a z drugiej strony to może być właśnie taka, tak, takie oczyszczenie się z ran i dojście do siebie. I zobaczenie, że jestem kimś, kto potrafi podejmować właściwe decyzje w swoim życiu i to prowadzi do, do dobrostanu, dobrobytu. Niekoniecznie to będą miliony, które wpłyną na konto, żebyście mnie zrozumieli, tylko to będzie taki stan um, polubienia siebie, polubienia tego, kim jestem, tak? Zobaczenia, że mogę rządzić swoim życiem i nikt nie musi mi w tym przeszkadzać ani pomagać. <laughs> Tak też to może być. Przynajmniej w grudniu. No i tutaj też y, nadchodzą święta, więc może spotkanie rodzinne, to może być ktoś, z, z kim będziecie chcieli bardzo mocno, głęboko porozmawiać. To może być też oczyszczenie atmosfery, tak? W związku z tym, że mamy taki, a nie inny układ kart na stole. A tutaj karta wyroczni dla Was. No właśnie, i ona mówi o wglądzie, że jest tutaj wgląd, jest jakieś wejrzenie. I y, bądźcie otwarci właśnie na jakąś magię. Może to właśnie jest magia świąt, może to jest magia y, tego czasu, ciemności, które teraz są, przemiany, która nadchodzi, bo mam wrażenie, że tu nadchodzi u Was jakaś duża przemiana, która jest konieczna, potrzebna y, i która Wam tutaj bardzo dobrze zrobi y, w tym czasie. Jeszcze chciałam przeczytać Wam afirmację od tej karty, afirmację, którą możecie sobie powtarzać. Widzę świat z perspektywy zachwytu i podróży czy doświadczeń, które mam. Zapraszam nowe wglądy do mojego życia i opiekuję się ziemią, czyli światem, czyli naturą, czyli dokładnie tak jak cesarzowa. Myślę, że to jest dobry czas. Myślę, że to jest czas świąt, kiedy też idziemy po choinki. Może możemy kupić mniejszą albo taką w doniczce, jakoś tak ekologicznie podejść, też nie marnować jedzenia. Tu chodzi też no, o takie proste spojrzenie na całą sytuację, w której jesteście. Tak? Każdy ma pewnie inaczej, ale wszyscy możemy inaczej zrobić też święta, podejść do nich nie tak bardzo konserwatywnie, chociaż powiem, że cesarz to raczej będzie naciskał na to, żeby była duża choinka i żeby wszystko było tak jak dawniej, bo mamy czwórkę, tak? A więc może to być taki właśnie konserwatywne, chyba że się zmodyfikuje. <laughs> No i piękna karta Wam tutaj wyszła, daru. Tutaj jakieś dary otrzymacie. Na pewno będzie to dar, który, z którego może powstać później bardzo dużo dobrego. Takie jabłuszko ma w sobie nasionka i z tych nasionek mogą wyrosnąć drzewa, tak? I może tych jabłek być na potem bardzo, bardzo dużo. Przynajmniej w takim sensie, tak, że kiedy mamy nasiona w owocach, to potencjał jest. I tutaj jest ta jedność i może z tego wyrosnąć naprawdę coś fantastycznego i wspaniałego. Tylko trzeba być otwartym, tak? Trzeba tutaj unikać zamknięcia w umyśle i niewidzenia świata, tak? Bo ta osoba tutaj tego świata tak dobrze nie widzi. Ona po prostu siedzi w swojej głowie otoczona mieczami, myśląc, no nie, nie da się, to się nie da. A myślę, że wszystko się da. I myślę, że będziecie mieli udany miesiąc grudzień, przynajmniej ja Wam tego miesiąca grudnia udanego życzę. No i do usłyszenia jeszcze przed świętami, bo planuję zrobić czytania roczne. Także wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was.